Gościliśmy panów, byłych studentów, a właściwie <laughs> byłych studentów Instytutu Kultury Fizycznej, którzy w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku pobili rekord Guinessa w skokach przez siebie.
Podjęliśmy w osiemdziesiątym siódmym roku, na początku stycznia, przygotowania do bicia tego rekordu. Zwieńczeniem tych przygotowań było ustanowienie dwudziestego ósmego maja w Szczecinie na placu Mickiewicza rekordu Guinessa wynikiem tysiąc osiemset sześćdziesiąt osiem kilometrów, gdzie o sto kilometrów pobiliśmy studentów ze sta-, z Uniwersytetu Washington, którzy niestety rok później pobili nas chyba już o ponad dwieście kilometrów. W osiemdziesiątym dziewiątym roku zostaliśmy wpisani do Księgi Rekordów Guinessa, otrzymaliśmy zaświadczenia, dyplomy potwierdzające ustanowienie rekordu i rejestrację w Księdze Rekordów Guinessa.